Witajcie! Korzystając dziś z pięknej jesiennej pogody, wybrałem się na przejażdżkę moim Enfieldem Bulletem 350 z 95 roku. I choć ten motocykl mam już od jakiegoś czasu, to tak naprawdę to jest pierwszy raz, kiedy mogę cieszyć się jazdą na nim. Dlaczego? Otóż jako facet, prawdziwy facet, motocyklista, twardziel, który nie pije miodku, tylko jada pszczoły, nie powinienem się przyznawać do pewnych błędów, wpadek lub problemów, które sam sobie niechcący zrobiłem. Ale doszedłem do wniosku, że w ramach edukacyjnych jednak trzeba troszkę odpuścić z tej męskiej dumy i opowiedzieć Wam o pewnym problemie, pewnym niuansie, pewnej ciekawostce czy specyfice tego motocykla, która może Wam się przydać, jeżeli kiedyś kupicie sobie podobny. Zaczynając od początku. Na jednym z wcześniejszych filmów prezentowałem ten motocykl zaraz po zakupie. Wcześniej posiadałem Royal Enfielda 500 w wersji Classic, którego sprzedałem i na jego miejsce w garażu trafił właśnie ten Enfield 350 Bullet z 1995 roku. Motocykl najpierw stał przez jakiś czas w Belgii, później stał trochę w Polsce, w garażu nieużywany, bo człowiek, który go kupił w Polsce, planował pierwotnie na nim jeździć, ale ostatecznie nie był w stanie przestawić się na inny układ sterowania, więc motocykl odstawił. Później, nie wiem po jakim okresie, wystawił go na sprzedaż. Wtedy go zobaczyłem, dogadaliśmy się i trafił do mnie. No właśnie. Bez problemu odpalał, bez problemu chodził na wolnych obrotach, bez problemu wkręcał się na obroty, póki stał. W momencie, kiedy się nim ruszyło, motocykl przejeżdżał kilkanaście, kilkadziesiąt, czasem kilkaset metrów i gasł.
Bez niczego. Po prostu tak, jakby mu albo paliwa brakowało, albo jakby mu brakowało iskry. Ale jak tylko się zatrzymał, wystarczyło kopnąć raz, on odpalał wesoło i znów to samo. Przejechał kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt bądź kilkaset metrów i znów gasł. I tak cały czas. Naturalnie postanowiłem zlokalizować i usunąć tą usterkę. Przechodząc po kolei przez różne newralgiczne punkty, które mogłyby ją powodować, ostatecznie wymieniłem świecę, fajkę, przewód wysokiego napięcia, cewkę, akumulator, filtr powietrza, gaźnik oryginalny wyczyściłem, przejrzałem, ale na wszelki wypadek, żeby upewnić się, że to nie on, więc kupiłem i założyłem inny gaźnik, taki sam, prawda, tylko nowy. Ustawiłem luzy zaworowe i problem cały czas występował. Więc został tylko zapłon elektroniczny, który ewentualnie mógłby powodować taki problem. Nie bardzo chciałem w to wierzyć, ze względu na to, że ten motocykl chodził poprawnie. Póki stał pod garażem, póki chodził na luzie i nie jechał, chodził poprawnie. Poprawnie odpalał, poprawnie chodził na wolnych, poprawnie się wkręcał na obroty. Tu nie było żadnego problemu. Wszystko super. Dopiero jak jechał, był problem. No ale doszedłem do wniosku, że może rzeczywiście zapłon. Ja się na tym nie znam, nie znam się na elektronice, więc poddałem się i postanowiłem zawieźć motocykl do znajomego mechanika. Zawiozłem. Przy okazji poprosiłem, bo ciekł, miałem wymienić uszczelki pod głowicą i pod cylindrem, natomiast nie zrobiłem tego, a doszedłem do wniosku, że jak już wiozę do mechanika, to już niech on mi to zrobi, więc poprosiłem, żeby zdjął górę silnika, obejrzał ten silnik, czy tam jest wszystko w porządku, no i żeby pomógł mi poradzić sobie z problemem. No i rzeczywiście motocykl tam sobie postał chyba tydzień czy 2 tygodnie u mechanika, zostało wszystko zrobione, mechanik zadzwonił, słuchaj, mówi, przyjeżdżaj, no wszystko jest okej. No mówię, no pytam się, czy na pewno? Mówi, tak, słuchaj, naprawdę długo jeździłem tym motocyklem, bardzo fajnie się nim jeździ i nie ma problemów. No więc dobra, odebrałem motocykl od mechanika, przywiozłem go do garażu, ucieszony wsiadłem na niego, wyjechałem i znowu to samo. I znów przejechałem kilkadziesiąt bądź kilkaset metrów i motocykl gaśnie i staje. Przejeżdżam kilkanaście, kilkadziesiąt, kilkaset, motocykl gaśnie, staje. Kurde, no po prostu masakra.
W dodatku jeszcze odmówił już całkowicie, całkowicie współpracy. Totalnie już po prostu przestał odpalać. Pchałem, jak za starych dobrych lat, więc miałem mini siłownię. Zadzwoniłem do mechanika. No i powiedziałem, no mówię, słuchaj, no <laughs> niestety jest to samo. Mechanik się bardzo zdziwił, no i zaczął się zarzekać, że no mówi, słuchaj, no ale ja naprawdę tym motocyklem długo jeździłem. No mówię, no ja wierzę, no tylko może ja mam taką magiczną umiejętność i zdolność do wykrywania wszelkich usterek. Już mu powiedziałem o tym, że już teraz to już kaplica totalna, że iskry w ogóle już nie daje. No więc doszliśmy do wniosku, że to rzeczywiście, rzeczywiście wina zapłonu. Więc zamówiłem ten zapłon w Anglii u Hitchcocka. W międzyczasie wprowadziłem kilka modyfikacji. Przede wszystkim wymieniłem siodło na wygodniejsze, na pojedyncze i wygodniejsze. Takie, które pozwoli mi usiąść troszeczkę dalej niż na oryginalnym, no bo jednak przy moim wzroście to było istotne i które będę mógł właśnie też wyżej troszkę zamontować. Na oryginalnych sprężynach ono no niestety pod moim ciężarem uderzało o błotnik, natomiast wyspawałem sobie specjalne zaczepy, czy takie dystanse i teraz już jest ok. Wymieniłem też kierownicę. Założyłem taką, która jest wyższa o 2 cm, ale praktycznie tej samej szerokości. I już się bardzo wygodnie, bardzo wygodnie na motocyklu jeździ. Wprowadziłem też jeszcze jedną korektę, a mianowicie zmieniłem mocowanie całego tego zespołu lampy z rejestracją, ze względu na to, że Hindus wyspawał go po prostu krzywo. Nie tylko krzywo spawał, połączył podstawę rejestracji z tą obudową, ale również mocowanie tej obudowy było przesunięte, przez co cała obudowa była przekoszona. Jak się stało za motocyklem, to było takie wrażenie, że ten tył skręca w lewo. Dlatego przespawałem sobie ten zaczep i teraz jest już może nie super idealnie prosto, ale już akceptowanie. No i pozwoliłem sobie jeszcze na zamontowanie ozdoby na przedni błotnik z nazwą Bullet 350. Więc zamówiłem ten zapłon w Anglii u Hitchcocka. Poczekałem, przyszedł, doszedłem do wniosku, że no jest tak prosty, banalnie, że nie ma sensu nawet jechać z nim do mechanika, że założę go sam, więc sobie go założyłem, ustawiłem. Motocykl pięknie odpala. Motocykl pięknie odpala, ale nie jedzie. Znów jest dokładnie ten sam problem. Przejeżdżam kilkadziesiąt, kilkaset metrów i staję.
Magiczna awaria. Magiczna przypadłość. Jakaś. Wszystko zrobione. U kogoś innego, czyli u mechanika, wszystko działa, a u mnie nie. No wiecie, jakby to był mój pierwszy motocykl, no to bym pomyślał, że dobra, kurde, coś nie wiem, może ja jeździć nie umiem na motocyklu, może coś, za dużo gazu, za mało gazu, nie wiem, ale no już kilka tych motocykli było, no więc wiedziałem, że to nie jest do końca moja wina, przynajmniej nie jest moja wina w tym, jak ja tym motocyklem jadę, jak operuję gazem czy biegami w trakcie jazdy. Że gdzieś jest ta usterka. Tylko gdzie, skoro tyle elementów newralgicznych zostało już wymienionych i sprawdzone i wszystko poustawiane jak należy. A więc z mechanikiem zadzwoniłem do mechanika, powiedziałem, jaka jest sytuacja, no więc uznał, że no została jedna ostatnia rzecz, po prostu gdzieś musi tracić, no gdzieś musi nie stykać, że na przykład w stacyjce może jest problem, że od wibracji rozłącza i tak się dzieje. No on mówi, kurczę, no nie do końca, bo specjalnie zrobiłem próbę. Odpaliłem motocykl w garażu, włączyłem światła, odkręciłem manetkę i patrzyłem, co się dzieje. I rzeczywiście przez chwilę chodził dobrze, później zaczęły mu tak wypadać zapłony i w końcu gasł. Ale nie mrygał nigdzie światłami, czyli nigdzie nie było zwarcia. No, bo nie było, bo motocykl był sprawny. Tylko pojawił się pewien problem banalny, chyba zbyt banalny, abym na niego wpadł. I przyznaję, naprawdę, uwierzcie mi, że z ciężkim sercem się tym dzielę z wami i najchętniej bym tego nie mówił, nie przyznawał się, no ale jeżeli ktoś z was kiedyś kupi sobie takiego starego Enfielda albo inny stary brytyjski motocykl, pomyślałem, że dobrze będzie jednak poświęcić swoją dumę dla was na przyszłość, żebyście wiedzieli. Otóż, gdzie pojawił się problem?
Problemem rzeczywiście okazała się stacyjka, ale nie dlatego, że coś było z nią nie tak, że nie łączyła, tylko dlatego, że ja nie wiedziałem, jak jej poprawnie użyć. Brzmi to śmiesznie w ustach człowieka, który motocyklami jeździ od dawna i na niejednym motocyklu jeździł, natomiast no niestety nigdy nie jeździłem na motocyklu z taką stacyjką. Ta stacyjka ma trzy ustawienia. 0, zapłon, zapłon. Na zerze oczywiście prądu nie daje, natomiast w tej pozycji i w tej pozycji bez problemu odpalamy motocykl. Motocykl pięknie odpala, motocykl pięknie chodzi. Moim błędem było to, że nie zastanowiło mnie, dlaczego są dwa ustawienia na zapłon. Na swoją obronę powiem, że po prostu uznałem, że ta stacyjka działa dokładnie tak samo jak włącznik zapłonu w Jawie, a konkretnie w tej chwili, kiedy jest tutaj zapłon w AP, to w tym momencie tu zapłonu nie ma, a tu i tu ten zapłon jest. Czyli w Jawie w tej chwili, niezależnie czy włączę tu, w tą stronę, czy w tą stronę, to zapłon jest, motocykl startuje, a po środku nie startuje. Analogicznie jak właśnie w tej stacyjce. To założenie było jednak błędne. Jak widzicie, nie ma tutaj żadnych oznaczeń. W wersjach europejskich, a na pewno późniejszych, stacyjki w Enfieldach były już montowane z dwiema pozycjami, 0 i zapłon. Tutaj 3, to mnie całkowicie zmyliło. To jest indyjska wersja lukasowej stacyjki, która była montowana w wielu starszych brytyjskich motocyklach. Ona ma trzy ustawienia rzeczywiście: 0, zapłon i pozycję awaryjną. Ta pozycja służy do odpalania motocykla w momencie, kiedy akumulator jest słaby. Jak to działa? Otóż, kiedy przełączymy w pozycję awaryjną, wtedy omijamy akumulator i prąd na zapłon podawany jest bezpośrednio z prądnicy. Dlatego, że jest wystarczający do tego, żeby odpalić motocykl i rzeczywiście świetnie odpala. Pięknie odpala, od pierwszego kopnięcia bez problemu odpala. I powinno się to właśnie w ten sposób używać, że jeżeli mamy słaby akumulator, to odpalamy motocykl właśnie na ustawieniu awaryjnym. Ale Kiedy ruszymy, musimy przełączyć szybko kluczyk na pozycję normalnego zapłonu, bo jeżeli tego nie zrobimy, to wtedy zaraz zacznie nam brakować prądu i po chwili motocykl będzie gasł. Moim błędem było to, że przyjąłem, że ta stacyjka działa tak samo jak włącznik zapłonu, do którego jestem przyzwyczajony od lat. I nie mogąc jej znaleźć w instrukcji obsługi do Enfielda, machnąłem ręką, nie spodziewając się, że jest taka różnica pomiędzy tym ustawieniem a tym. Także trochę śmiesznie, trochę głupio, ale ostatecznie mam nadzieję, że moja przygoda będzie dla Was pewną lekcją i może dzięki temu, że ja popełniłem taki śmieszny błąd, wy tego błędu nie popełnicie w przyszłości.